Zatkany nosek u maluszka to nie tylko problemy z oddychaniem. To też trudniejsze karmienie, ryzyko poważniejszych infekcji i niespokojny sen. Jestem położną i mamą i dziś pokażę Ci, jak prawidłowo oczyszczać nosek dziecka. Krok po kroku przy użyciu bezprzewodowego aspiratora Baby Airflow od Lionelo. Połóż maluszka na przewijaku, swoich kolanach lub trzymaj w ramionach. Puść do noska po kropelce soli fizjologicznej i odczekaj chwilkę, aby wydzielina się rozrzedziła. Będzie ją łatwiej usunąć i unikniemy podrażnień śluzówki nosa. Do aspiratora Baby Airflow dołączone są trzy miękkie, silikonowe końcówki. Wybierz odpowiednią do wielkości noska dziecka. Aspirator posiada aż dziewięciostopniową regulację siły ssania. Zacznij od niższego poziomu, a jeżeli wydzielina będzie gęsta, zwiększ moc. Końcówkę aspiratora umieść przy dziurce nosowej i wykonuj delikatne ruchy. Odsysaj około pięć sekund. Następnie przejdź do drugiej dziurki. Po zakończonym odciąganiu wydzieliny możesz nawilżyć nosek dziecka poprzez ponowne wkropienie soli fizjologicznej. Powtarzaj tę czynność tak często, jak będzie to konieczne.